Weselny klimat, tak się zaczyna.
Tak, problem.
Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Rumienie wódki i trochę wina, zacznięta
Bo to jest technikum i tak są nowe znajomości.
Prawie, prawie się już zadupcyłem.
świnia i ten tłusty bit.
Aaaa!
Weselny klimat, weselny klimat, weselny klimat, weselny.
Tak.
Podniosę leży jeden.
Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Rumienie wódki i trochę wina, zacznięta świnia.
Eza?
Petunia.
Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna.
Eee,
Rumienie wódki i trochę wina,
Jeden.
no, jednej osoby kilka ucierpiało, nie?
zacznięta świnia.
Leży drugi.
No.
Czekaj, chłop, kurwa, na mnie kampił. Leży. Leży. Leży jeden. Pojebane gówno.
Ja dotknęło.
Leży.
Co ja gadam?
Lecą już cygańskie hity, był początek znakomity, bo tańczyła para młoda, więc przy stole siedzieć szkoda.
Pilnuj to Ała! Leży jeden.
Stefan i Tereska i sukienka deska, polej, polej z tej butelki, a słońce się.
Chłopie. Dobra. Podejrzewam dobre.
Weselny klimat, tak się zaczyna.
Ale, ale,
Podkreślenie podkreślenie D K podkreślenie po podkreślenie co
Nie, dobra, ty śmieciu, ty.
Która to kurwa rzuciła tego?
Który to? Sznyce.
podkreślenie pompa pod.
Weź przestań, bo znowu zaraz gadasz o fiutach zaczniesz.
<laughs> Ale fiuty są spoko.
Ej, kto strzela?
Nie.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Dobra, ej, Sznycel, bo z tobą jeszcze o tym nie rozmawiałem, nie?
Ten fiutek.
Czy jak oglądasz porno, stary, to zerkniesz se na fiutka?
No. Czasami.
No nie da się nie zerknąć na fiuta jak ten, nie?
Nie da się, nie da się. Nie da
No
A mi
się, no.
przecież...
mówiłeś, że nie oglądasz.
No ale jak sobie oglądam.
No, ale jaja.
Jak sobie oglądam, to wtedy. Tak! Przecież mówię, że cały czas to jest. On ma zero, zero jeden hit z pompy. Najebałeś mu? Ja pierdolę.
Tak.
Stary.
Stary, jeden hit z pompy, przecież ty mnie oszukałeś, kurwa!
Nie, Petunia się wyjebał. Ja wierzę.
Schilował się, schilował się. <laughs>
A narkotyki są złe.
Wdech o o, o ja pierdolę.
A? No faktycznie, kurwa, jak się kończą, jest chujowo.
Zaczyna tańczyć ja, kurwysyny.
Oko.
Wait, ja muszę przeładować wszystko. Leży.
A, drugi!
Ale jaja.
Pomocy!
Aha, no nieźle, dobra.
Dobra, on gost.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
O kurwa!
Kretyn.
<laughs> Ej, no ale to jest kurwa gracz Fortnite'owy, uwielbiam go. No nie wiem, czy to wygramy. Ej, tam się leczy gostek chyba.
Oni też, oni też.
Tam.
E, bo jest dziewięć osób ogólnie, nie?
A, jest gostek, ping, mój ping.
Ej, ale kurwa! Chuj z tym! Stary z górki do mnie nakurwiają, wy jednego fokusujecie.
Dostaj.
Muszę gdzieś.
Ała! No na dachu, ej! Usiądę se tutaj. Pogadajmy. O. Kurwa. Prawie się wyjebałem na rowerze. Dobra, widzowie, pozdro TikTok.
Nie pal tego gówna zjebie. Spoko, sportowy tryb życia dla moich braci właśnie. Pozdrawiam wariaty. Challenge accepted. Pozdrawiam was ja, Mateusz Biela. Śmieszna. Pozdrawiam was. Mówię to ja, Mateusz. Jestem tutaj. Tak, jak najbardziej jestem gejem. Kocham gej. Nazywać pomocy, proszę. Proszę. Ja się boję. Aaaa. Dobra, rozjebałem pięciu. Wytyfy. Mówiłem, że potrafię kurwa różne rzeczy. Patrzcie, bez żadnego śladu. Dobra. I co? Pierwszy dzień oczekiwania na Patrycję. Drugi dzień. Dzień trzeci. Oczekiwania na Patrycję. Kończy mi się jedzenie. Tfu, kurwa.
Oj, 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 oj.
Leży.
Nie.
No powiedz, że to kurwa nie siada, stary. Ej, Magiku, usiądziemy teraz po strumyku i wiesz, zrobimy kukuryku.
Kukuryku?
No chodzi o po strumyku, I R L, coś ten tego.
No dobra. Możesz normalnie powiedzieć, bo zaraz E C P U przyjedzie.
<laughs> No ty debil. <laughs> Witam. Dobra, ale kto to jest seriously widzowie wpadka?
Taka zjebka od Ewrona, kurwa, tych chłopaków.
Aha, dobra. To niemożliwe, żebym jej oglądał ją. Zgłaszam streama za obrażanie mnie. Stary, ja cię zawsze bronię. Mówię tak, że Ciastek to jest największy U W boy, jakiego znam na świecie, że e, nie znam większego U W boya od niego i że jest gigaczadem. Dobra, Z W. Yy, pilnujcie mnie proszę, Z W. Oj kurwa, oj.
Dobra.
Z W. Dobra, pogadajcie z widzami. Oj, aj.
No to...
Wódki, trochę wina, zacięta świnia.